AbracaDuncan.
A teraz, kiedy jego mocy nie da się dłużej utrzymać w tajemnicy, no i nie przestawał mnie o to męczyć, wystąpi wielki Haroldini.
To nie jakaś magia, prawda?
Czy to już występ?
Muszę to jeszcze dopracować.
Ale Harold, podobno nie wierzyłeś w magię. Pamiętasz pierwszą serię, gdzie Owen miał różdżkę i...
Tylko bez wspominek, proszę, jasne? Okej, już czas na występ.
Dobrze. Więc, jak widzicie, nie mam nic w rękawach ani w kapeluszu. Teraz abracadabra! Tak, za chwilę dzięki królikowi pokażę wam... Wow, stój! Za szybko!
Nagle zrobiło się ciekawie.
Nie, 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 nie! Stój!
Dobra, koniec występu. Na szczęście był krótki.
Co? Przecież ja go jeszcze wcale nie skończyłem!
Dobrze, zrób jeszcze jedną sztuczkę.
Super! Potrzebuję odważnego ochotnika z publiczności. Kto chciałby zniknąć?
Szefie, nie! Dobrze było, gdy Harold sobie kaszlał na scenie i tyle. Ale magia jest zła! Ja żądam, żeby szef mu zabronił.
Daj spokój, Beth. Jak to magia jest zła?
A, czyli szef chce usłyszeć moją smutną historię.
Co takiego? Nie, ja tylko spytałem jak...
Okej, najlepiej będzie, jeśli pokażemy filmik. I rozmycie.
Cześć, malutka! Czy zechcesz mi pomóc?
Pewnie!
Trzymaj! Abracadabra!
O! To magia! A? A! Weźcie go, weźcie go, weźcie go! Fiu! Nie było tak źle! Stać! Ale to już trochę źle! Okej, a to już bardzo źle! A więc wniosek jest taki, magia jest zła!
Daj spokój. Magia Harolda nie jest.
Dzięki, Gwen!
Ale ma potencjał. Niewykorzystany, ale jednak.
A, mamy jakiegoś ochotnika do sztuczki Harolda? Czy kończymy? Mnie wszystko jedno.
Hej, ja chcę! Ja się zgłaszam!
Ty siedzisz teraz w kącie, Duncan. Chociaż w sumie rzeczywiście mógłbyś na chwileczkę zniknąć. Czemu nie?
Patrzcie tutaj! Trzymajcie swoje kubki, nie kapki, bo zaraz was olśnie! Duncan, muszę coś wyznać. Wcale nie potrafię czarować!
Co? I co robimy? Mówisz jakieś zaklęcie, a ja otwieram zapadnie i znikam?
Wow! Skąd wiedziałeś?
Magia!
Dzieckus? Psikus? Znikus? Tada!
To prawdziwa magia!
Magia zjadła Duncana! Przewiódź go! Przewiódź go!
Tylko spokojnie, przecież on jest pod stołem.
No raczej.
A, niestety tak.
To było słabe.
Słucham? Pod stołem? Nie mam pojęcia, o czym mówisz.
O tym stole, widzisz?
Co? Gdzie on zniknął? Takie musicie zadawać sobie pytanie.
Harold, ty naprawdę czarujesz? To jest ekstra. Mam mętlik w głowie.
Natychmiast go odczaruj!
Nie, miała być tylko jedna sztuczka. Jak go odczarujesz, to będą dwie. Dlatego tą kwestią zajmiemy się później. Dużo, dużo później.
Więc moja magia jednak jest prawdziwa? Biedny Duncan. Nie przejmuj się, jakoś ściągnę cię z powrotem.
Ten mądrala naprawdę myśli, że jest prawdziwym czarodziejem? Zgłosiłem się tam tylko dlatego, że ustawił pudło na wejściu do mojego nowego tunelu. Mógłbym skorzystać z okazji i stąd zniknąć, ale jeśli zostanę w ukryciu, to będę mógł niepostrzeżenie napsocić. No i winę zrzucę na magię. Ha! Czary jednak się przydają!
Teraz już wierzysz, że magia istnieje?
Czuję, że musi być jakieś logiczne wyjaśnienie.
Mogło zniknąć nas więcej. Magia to telepaty. Magicy mogą robić bardzo złe rzeczy. Sprawiają, że słońce chowa się nocą i że kanapki robią się zielone. Jeden czarodziej umieścił tutaj moją mamę. Posłuchajcie jej!
Nie dzwoń do mnie do pracy.
I co? Uwierzcie, trzeba powstrzymać Harolda.
Mów, co czarujesz? Mrok, wiedźmę. Mrok i wiedźmę?
Nie, próbuję sprowadzić tu Duncana.
No dalej, Harold, dawaj, zamachaj dla mnie różdżką!
Hej, chyba wiem jak! Duncanikus pojawiakus!
A teraz jedzie do was magiczne autko!
Ani śladu!
To nie Duncan. Samochodowy duch jest ekstra.
Co? Macha tą różdżką i bum! Auto duch! Przypadek?
Być może.
Tak, na 100%.
Od dzisiaj jestem galaretką.
Ono musi gdzieś tutaj być! Nie zaklęcie łysienia, nie! Bez robaków? O, może to zadziała! Wgrywum Duncanum!
Stado wygłodniałych kruków to niezawodny znak działania magii!
Mam nową czapkę!
Przecież nigdy wcześniej nie kąpałem się w chlebowych okruszkach. Co za luksusy!
Przecież ja nie jestem kromką chleba!
Czy teraz mi wierzycie?
Ptaki są dziwne.
To pewnie przez zmianę klimatu. Czuję się jak ser z dziurami.
Proszę bardzo, a oto pański magnes. Proszę się podpisać. A jest pan pewien, że jest pan dorosły?
A czy coś w tych wąsach wydaje się nie tak?
Nie wnikam.
Naiwnie myślałem, że plastikowa różdżka sprowadzi Duncana. Do tego trzeba dwóch plastikowych różdżek. Wracaj! Dość już czekania! Dawaj nam Duncana, koniec żartowania!
Co się tu dzieje?
Hej, uwaga!
Dobrze, że włożyłem na głowę ten metalowy kask. Jestem bezpieczny!
Przepraszam, już zaraz to naprawię. Reversum odwracjum!
To taki piękny widok!
Może to zabrzmi mało naukowo, ale tę magię Harolda trzeba powstrzymać!
Wybacz, że ci nie wierzyłyśmy, Beth.
Dziękuję! Mam resztę życia na powtarzanie, a nie mówiłam, ale na razie zabrać mu różdżki!
Więc wychodzi na to, że ja tu sobie robię psikusy, ale nikt mnie za to nie wini. <laughs> Genialne! Przecież nic złego się tu nikomu nie stanie, co nie?
Jak widzicie, magiowilówka 5000 potrafi wycisnąć złą magię ze wszystkiego. Znalazłam ją na wyprzedaży.
Okej, więc jednak pomyłka. W takim razie wygląda na to, że powinienem tam wkroczyć i uratować Harolda, bo to wszystko przeze mnie? Ach, trudno.
Ja nie jestem zły! Gwen, pomóż!
A, jasne. Może zamiana w zombiaka? A może lepiej zamienić Cody'ego w żabę?
Super! Dzięki! Stop! Co wy robicie?
Wyssiemy z siebie tę magię!
Dym to nieodłączna część każdego dobrego zaklęcia.
Duncan! Jesteś tu!
A jak? Chyba nie myślałeś, że naprawdę umiesz czarować. Po prostu się ukryłem i cały dzień robiłem psikusy.
Co? To w sumie ma więcej sensu.
A teraz przygotuj jakieś magiczne zaklęcie. Ja muszę przywiązać do ciebie żyłkę na ryby, żeby wyglądało, jakbyś latał.
Super pomysł, ale... Haroldonikum... Samolotum?
On lata.
Ale najwyraźniej nie lubi. Już wiem! Trzeba cię potraktować jak złą piniatę!
Stój! Weź mnie ze sobą, wielki Haroldini.
Aaaa!
Duncan?
Ty cały czas tutaj byłeś? Ale to znaczy... Wiedziałam, że nic z tego nie będzie, ale mi znowu wielki Haroldini.
Duncan, wróciłeś? A, super. Chwileczkę. Czy to jest magiowirówka 5000? O, Duncan! Czy ty udawałeś, że zniknąłeś, a zszedłeś do tunelu pod pudłem Harolda, a potem cały dzień łobuziakowałeś tak, żeby wyglądało na czary, a dziewczyny chciały wycisnąć z Harolda magię?
Tak, szefie.
Mam was! A teraz wszyscy razem do kąta!
No po prostu nie mogłyście zwyczajnie zabrać mu tej plastikowej różdżki? Musiałyście iść na całego?
Jak mogłam pomyśleć, że to prawdziwa magia? Przecież to wszystko jest zmyślone. Dankus hokus pokus?
Beth, pomóż! Gwen czaruje! Naprawdę! Na nią!
O nie! Drugi raz nie dam się na to nablać.
Ta, zasłużyłem sobie.
Da, da, da.